Dzień dobry. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że w Inowrocławiu znajduje się Trójkąt Bermudzki. Tak, jest taki. Ja do wczoraj również nie wiedziałem, że taki trójkąt się znajduje, ale właśnie sobie to uświadomiłem. W Trójkącie Bermudzkim, prawdziwym, giną statki bez powodu, nie wiadomo dlaczego. W inowrocławskim Trójkącie Bermudzkim dochodzi do kolizji i też nie wiadomo dlaczego. Według pana komendanta powiatowego policji w ciągu ostatnich 3 lat w tym miejscu za mną doszło do 50 kolizji. Nikt się nie zastanawia dlaczego. Jedynie przyczyną, która zostaje napisana w protokołach, jest niezachowanie odległości między pojazdami. A tu po prostu dochodzi do najechań, gdyż jedno auto nagle zaczyna hamować, a drugie na nie najeżdża. A dlaczego tak się dzieje? Jest to na pewno spowodowane tym przejściem dla pieszych, które za mną jest, jak i również tą przerwą w pasie rozdzielającym do Urzędu Miasta.
Kiedy spod świateł rusza kawalkada pojazdów, nie każdy kierowca musi się spodziewać, że będzie zmuszony po kilkudziesięciu metrach nagle hamować, bo ktoś skręca w lewo do urzędu. U każdego kierowcy po minięciu skrzyżowania następuje chwila rozprężenia, a tu nagle zmuszony jest do nagłego hamowania.
Właśnie otrzymałem ze starostwa decyzję odmowną, w której dowiedziałem się, że starosta nie dopatrzyła się powodów do usunięcia tego przejazdu, przerwy w pasie rozdzielającym Aleję Ratuszową. Pismo to opublikuję, gdyż jest ono kuriozalne. Tam właściwie chcą coś udowodnić, ale nie bardzo wiedzą co. Piszą coś o dostępie Nieruchomości, czyli Urzędu Miasta, tego czerwonego i tego do drogi publicznej. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie, czy przerwa w pasie rozdzielającym jest, czy nie ma. Przecież te obie nieruchomości cały czas mają dostęp do drogi publicznej. No to między innymi takie brednie tam piszą.
Przecież działki, na których leżą oba urzędy, stykają się z działką pasem drogowym Alei Ratuszowej.
Dziwi mnie, że komendant powiatowy policji nie widzi związku przyczynowo-skutkowego między istnieniem tego przejścia dla pieszych i tamtej przerwy w pasie rozdzielającym, która umożliwia skręt w lewo do Urzędu Miejskiego, z właśnie tymi najechaniami na poprzedzające auto. On się po prostu zadowala tym, że nie doszło tutaj jeszcze do żadnego wypadku z udziałem pieszych. A to dlatego, że kierowcy są w miarę zdyscyplinowani, chociaż bardzo szybko tu jeżdżą, jak wszyscy o tym wiedzą, bo to łatwo zaobserwować na tej drodze, to jeszcze takiego wypadku nie było, ale prędzej czy później on się zdarzy. Poza tym jeszcze coś a propos tego przejścia. To przejście wyraźnie służy tylko urzędnikom tak naprawdę. Dla nich zostało stworzone, bo nie ma innego sensu jego istnienia, gdyż po tej stronie, jak widzicie, po drugiej stronie ulicy nic nie ma oprócz Urzędu Miasta. Więc osoba idąca od strony ulicy Solankowej i chcąca skorzystać na przykład z tych tutaj firm, do nich przyjść, może przejść na drugą stronę jezdni na ulicy Solankowej. Nie musi tego robić tutaj. Tak samo jest po drugiej stronie. To przejście ma wyraźnie związek tylko z urzędnikami. Ono celuje wręcz prosto w bramę dziedzińca urzędu.